Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na wyprowadzkę z miasta do miasta, ale w jakże różne od zatłoczonych, ruchliwych ulic, hałasu śródmieścia, tak zwane okoliczności przyrody. Momentami będzie Państwo trudno uwierzyć, że jesteśmy 10 minut, 4700 metrów od centrum handlowego Zakopianka, 13 minut, 6800 metrów od ronda Matecznego, czy równie blisko od Bonarki. Poruszając się w drugą stronę, tylko już po 23 minutach będziecie na plaży na Myślenickim Zarabiu lub wyciągu narciarskim na górę Chełm. A z kolei obwodnicą na lotnisko pojedziemy zaledwie 13 minut. 5 linii autobusowych, przystanek Warzewskiego, jadących do węzła komunikacyjnego w Borku Fałęckim umożliwia łatwe poruszanie się po mieście bez samochodu. Lokalizacja to perła w koronie tej oferty. A jak wiadomo, właśnie lokalizacja domu jest najistotniejsza i najczęściej trudno osiągalna spośród wszystkich warunków inwestycji. To wręcz unikatowe położenie. 350 metrów od zjazdu z ulicy Zakopiańskiej. Absolutnie bezproblemowy wyjazd na skrzyżowanie ze światłami z ulicy Warzewskiego. W linii prostej 120 metrów od ulicy Zakopiańskiej. Mimo tej bliskości na działce albo bardzo słabo, albo wręcz nie słychać ruchu samochodowego. Cicho i kameralnie. W otoczeniu nowa zabudowa jednorodzinna i jednorodzinna bliźniacza. Wystarczy zapytać aktualnych właścicieli sąsiednich nieruchomości o komfort mieszkania w tym miejscu. Są zachwyceni. W tym szeroko pojętym rejonie to jednak jedna z ostatnich tego rodzaju nieruchomości. Działka jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego Opatkowice Zachód. Teren z przeznaczeniem dla zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej. Ma dostęp do wszystkich mediów, dojazd drogą utwardzoną ze statusem współwłasności. Ciekawy, ale jednocześnie proporcjonalny kształt działki stwarza duże możliwości dla architekta. Teren jest płaski, nie wymaga skomplikowanych robót ziemnych. Naturalne położenie projektowanego budynku względem stron świata będzie na osi północ-południe. Działka jest ogrodzona i, co niezwykle rzadkie, pięknie zagospodarowana. Zadbany trawnik, dużo nasadzeń drzew i krzewów owocowych, zbiornik na wodę. Zapraszam serdecznie na wizję lokalną. Do zobaczenia na Zakarczmiu.